Hej, naszła mi ochota, że nagram dla Was vloga. Nie wiem, czy to będzie vlog jednodniowy, czy sklecę coś z paru dni. Ale nie będzie o diamond paintingu, tylko będzie taki mój dzień codzienny, niecodzienny, może nawet dwa dni. A zacznę od tego, że zrobiłam sobie taką oto komodę kwiatów. Tak się prezentuje, jeszcze jest w miarę pusto. Nie zrobiłam się zbyt dużo zieleni. A co się na niej znajduje? Najpiękniejsze co jest, to właśnie te donice z twarzami. Tu jest świeczka na baterię, jakby co, żeby się nie podpaliło. Tak jak się to odpali, to daje taki mega klimat fajny. I te donice ogólnie kupiłam w Biedrze, jak byłam na urlopie w Polsce. Szukałam się ich, bo jestem na takiej grupie Biedronkowe Cuda, coś takiego. I tam właśnie kobietki pokazywały takie właśnie donice i tak mi się to spodobało, że mówię, nie ma opcji, szukam. I zjeździłam chyba z cztery, z cztery Biedronki u mnie w mieście, a Biedronek ogólnie jest z siedem chyba u mnie w mieście. I w czwartej znalazłam. Mówię, więcej nie jeżdżę, bo już nie miałam nerwów. Nie wiedziałam, czy znajdę, czy nie znajdę. Ale tak, były dwie, y, dwie te sztuki, jedna ta, a ogólnie wszystkich było cztery, bo był taki karton i tam było widać, że jedną ktoś już wziął i były dwie te, jedna te, już się powtórzam, ale wiem, że jeszcze była jedna. Chciałam ją już znaleźć, ale już mi czasu brakło, więc machłam ręką, kupiłam tylko te dwie. Dałam za, za jedną dwadzieścia dwa złote, coś koło tego, dwadzieścia dwa z groszem chyba była. No ale myślę, że warto. Normalnie jak patrzyłam, takie donice to były po osiemdziesiąt, po sto złotych nawet. A wiecie co, ta donica jest dosyć masywna. Będzie mi służyła, myślę, na lata. Jak nie z tymi roślinkami, to z innymi. Ten daje super efekt. Taki wiecie, ekstra to jest. Od zawsze mi się to podobało i w końcu spełniłam jedno takie marzenie kwiatowe. No i tutaj kolejna półeczka, to tu jest ten kwiat, co niby nie można go zniszczyć. Stoi w wielu biurach, wiecie, taki w cieniu można stać, ale ja nawet też nie pamiętam. To jest chyba yy, ten, kurczę, no widzicie? Tak, tak się zestresowałam, że nie pamiętam, jak się nazywają. Ale mniejsza o to, jak ktoś się zna, to wie, jak się nazywają te roślinki. Ja uwielbiam roślinki, mam fazę na roślinki. Tutaj ten bluszcz i ten drugi robią robotę, myślę. Wydaje mi się, że więcej zakupię tego typu roślinek. Tam kaktus, tam taki, wiecie, kupiłam go w Lidlu, on był taki malutki. O, patrzcie, co mi wyrosło z niego. Nie wiem, jak go kiełznać, czy go podciąć. Jak wiecie, dajcie znać. A tak się prezentuje całość. Odsunę się Wam.
Jeszcze tam dokupię parę roślinek i tutaj, i tutaj, i tu coś wcisnę, wiecie, żeby to było całe zielone, jeszcze tych bluszczy pokupuję i tych takich zwisających, taką małą wizję, że to będzie takie całe kwiatowe. Mam nadzieję, że mi się to uda. Na tę chwilę to wygląda tak. Tam taki mały zdechlaczek jest on. No ale nic nie poradzę, nie chce mi rosnąć, więc aż takiej ręki do kwiatów nie mam. Co rośnie, to rośnie. Ten mi bardzo ładnie rośnie, nie za, nie ten, nie zapeszając, niech rośnie jak najładniejszy, jak największy. On był połowę tego, co teraz jest, a te liście tutaj to wszystko puściło. No i moja monstera, mam nadzieję, że przeżyje jak najdłużej. Na razie jest ze mną trzy miesiące, rośnie ładnie. Tak. Rozgadałam się, wrócę do Was, jak coś ciekawego będę miała znowu. Oczywiście mój vlog nie może obyć się bez książki, więc ostatnio skończyłam czytać tą oto piękną, cudowną książkę Cud Miód Malina Anety Jadowskiej. Powiem Wam, że bardzo łatwo i przyjemnie się czyta tą książkę i bardzo fajna jest, więc polecam. Na pewno zakupię inne książki ten, z tej serii. O, jeszcze są takie. Będę polować na tą dynię i jemiołę. Wykonanie jest takie, kurczę, no pięknie wygląda sama w sobie. Czyta ją się też miło i przyjemnie. Ogólnie to jest książka o czarownicach, więc jak ktoś lubi te klimaty, to jak najbardziej polecam. No i co tu jeszcze? Zobaczcie, wygląda w środku tak ta książka jak dla nastolatki, ale o tak, tutaj jest ta, ta rodzina wypisana, ale bardziej jest dla takich, wiecie, osiemnaście plus chyba, no szesnaście plus. Tak, takie moje rozumowanie, bo jednak są tu truposzki i wiecie, zabijają się. No może nie jest to jakieś dramatyczne, ale są takie wstawki, że na przykład niosą trupa przez kukurydzę, coś takiego. To nie jeden trup się tam znalazł, ale ogólnie bardzo przyjemna książka do czytania na teraz, na jak się zbliża na jesienne wieczory. Jak najbardziej polecam. A teraz się przetransportuję do mojej półki z książkami, które mam i teraz muszę wybrać po tej, jaką przeczytać. Ok, no więc to są wszystkie książki, które czekają na dobre czasy i które powinnam przeczytać w najbliższym czasie. Nie wiem, czy zdążę do końca roku, ale się postaram. I teraz ta, ta, ta i ta i ta przyjechały ze mną z Polski. Wszystkie zakupione w Biedronce po dziesięć złotych, także opłacało się niezmiernie. Nie będę Wam pokazywać, bo może kiedyś nagram osobne, jak przeczytam, ale nie jestem pewna. I teraz będę losować coś z tych tutaj. Trochę słońce świeci, nie widać za bardzo. Ale myślę, że zacznę od tej.
Tak się prezentuje. Wspaniałe stulecie, kto oglądał na jedynce. Ja byłam fanką razem z moją mamą i sobie zakupiłam książkę. Przyszła mi uszkodzona, no ale nic. Dopiero teraz to zauwa- zauważyłam, wyjmując ją z półki. Więc myślę, że to pójdzie na pierwszy ogień, a na drugi poleci druga część. Nie, to jest pierwsza. Odwrotnie. Ta musi iść na pierwszy to. Więc będąc w temacie Biedronki, zobaczcie, jaki super obraz dorwałam do malowania po numerkach. Zobaczcie, tutaj jest wszystko zaznaczone. Będzie to portret Monalizy. Powiem Wam, że bardzo chciałam zawsze zrobić taki, yy, wiecie, odzwierciedlenie takich obrazów. Myślałam, że złapę Van Gogha, ale niestety nie było, była tylko Mona Lisa. I ten taki lewek, co wykleiłam z Diamond Paintingu i Paryż. Paryż też sobie kupiłam. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, ale na razie jestem na tym etapie. Maluję to już tydzień. Jedyny minus, że trzeba malować, wiecie, podwójnie, bo są takie przebicia tymi farbkami. O, i zobaczcie, tutaj numerki prześwitują i muszę poczekać, aż to wyschnie jeden dzień najlepiej, albo parę godzin i dopiero drugą warstwę, żeby to się za, zamalowało. Widzicie, tu muszę wszystko poprawić jeszcze raz i tutaj domalować. Ale na razie maluję oszczędnie, wiecie, żeby mi wystarczyło tych farbek, bo to jednak takie małe opakowania są. Więc na ten, na tą tutaj cały plac malowałam, wiecie, rozcieńczałam w wodzie i teraz muszę to pomalować jeszcze raz, żeby zatkać te takie, wiecie, do malowania, bo chcę to zrobić perfekcyjnie, żeby to zawisło na ścianie. Mam nadzieję, że mi się to uda. Za chwilkę do Was wrócę, jak wygląda ten drugi. No więc cały zestaw prezentował się tak. Jest to zestaw Kaet, Quad, coś takiego. Kosztował chyba trzydzieści osiem złotych, jak się nie mylę. Myślałam, że mi wejdzie na tą promocję, miała być jakaś promocja siedemdziesiąt procent na takie y, wyroby hobbystyczne. Widziałam, że ludzie to brali, ale mi się nie wbiło na to niestety, no trudno się mówi, że się dalej tu się odbija kaktus. Czekajcie, przesunę się. O, teraz widać lepiej. I to będzie taki Paryż, taki obraz. Fajnie, bo byliśmy w Paryżu. Mówię, wezmę sobie te, te dwa, bo miałam wziąć tylko tą Monalizę. Ale mój mąż mówi, bierz to też. Skoro lubisz to robić, to bierz, więc wzięłam. To będzie mój czwarty obraz malowania po numerkach. Wiecie, takie to jest relaksa, relaksujące, relaksacyjne? Jak to wymienić? No po prostu dla mnie to jest relaks. I tak, tu są w zestawie pędzelki takie, ale wiecie, ja je przycinam, bo biorę swoje.
No, już zgubiłam, zgubiłam ten wątek. Bo ogólnie są pędzelki, farbki, rozmiar to jest czterdzieści na pięćdziesiąt. To już jest na tej takiej ramie i tak to wygląda instrukcja, gdyby ktoś był zainteresowany. No i tak to wygląda, ten czeka na y, inne czasy, wyprodukowano w Chinach. O, ogólnie ja biorę swoje pędzle. O, te wygodniej mi się maluje i takie, wiecie, większe powierzchnie, bo tymi to ja bym malowała, o kurde, z rok czasu. Gdzie to takimi małymi pędzeluszkami? O, taki jest największy. A pokryć ten cały ten plac to uu, zajęłoby mi długo. A tak to wzięłam taki duży, tak, tak pomalowałam i gotowe. Więc odezwę się do Was znów za jakiś czas. Znowu może z jakąś nowością fajną, ciekawą. Taki to będzie vlog, wiecie, będę Wam pokazywać co fajnego, co upolowałam, co kupiłam, co robię, co jem. Pewnie to tak będzie wyglądać. Właśnie biorę się za pisanie kartki dla zwyciężczyni rozdania. Jeszcze raz gratuluję. Napiszę tutaj parę słów od siebie. Wrzucę do koperty. Gratis dostaniesz naklejki i maseczkę. Mam nadzieję, że dojdzie to w jak najszybszym czasie. Mam już kopertę dużą. Mam nadzieję, że się y, zmieszczę, bo mam pięćset gramów na tak dużą kopertę. Więc trzymajcie kciuki. A ja lecę z pisaniem.
Ok, tutaj zamalowałam kawałek, trochę twarzy pomalowałam, poprawiłam to, co przedtem. I tak wygląda. Jeszcze mi to zostało dużo pracy, ale prezentuje się już całkiem fajnie. Trochę twarz jest za pomarańczowa moim zdaniem, ale zobaczę, jaki będzie efekt końcowy. Teraz zbieram się do pracy na godzinę czternastą. Nie wiem, czy będę coś dla Was jeszcze nagrywać. W razie czego do zobaczenia.